Siemanko, siemanko, właśnie podjeżdżamy do Auchana.
Do Auchan.
Jedziemy wybrać, jak widzieliście u Magdy na kanale, też już latamy po sprzęty do kuchni. Jedziemy zobaczyć, co mają, bo to pęknie gdzieś, myślę, z dwadzieścia koła. Czyli ta kuchnia nas wyniesie około pięćdziesięciu. Wow, niesamowite. No i tak to wszystko wygląda. Lecimy. Magda parkuje furmanę. Już czystą, na szczęście. Pachnącą.
Tak, już się nie pobrudzę.
To. Że tak to wygląda. Dużo, duży ruch. Piękna pogoda. Magda tu szaleje.
Tylko, no tak, tylko muszę tak właśnie, o, bo wiecie, tutaj w marketach, pod marketami jak to jest. Nie patrzą, trzepną ci w drzwi.
I gdzieś to mają.
No właśnie.
Dobra, to taka wrzutka. Zobaczymy, czy coś się uda. Wczoraj mieliśmy e, dobrego e, doradziciela, który nam doradzał. E, gdzie to było?
Media Expert.
W Media Expert. A tutaj będzie...
A G D, R T V, coś takiego.
Tak, zobaczymy, co mają ciekawego.
R T V, A G D.
Zakupimy sprzęt, bo kuchnia niedługo będzie wjeżdżać. Lecimy na pełnej kicie. W kwietniu jest wprowadzka. Jak się nic nie zmieni, raczej powinna być. No ale zobaczymy. Zobaczymy, bo może jakieś poślizgi będą. My ruszamy na całej kicie, to na tej, tej wrzuty. Wracamy ze sklepu. Yy, nic nie wybraliśmy. Powiem wam, że wracamy tam, gdzie byliśmy wcześniej, bo no nie ukrywam, że sprzedawca dużo robi. Sprzedawca tak w takim sklepie bardzo dużo robi. Zawsze chodzi o podejście i o doradztwo. No i tam wczoraj byliśmy no lepiej obsłużeni, lepiej informacji dostaliśmy i lepiej nam to wszystko leżało, że chcemy wydać hajs tam, gdzie jesteśmy obskakiwani, że tak powiem, wydając grube pieniądze, nie? Także yy, teraz nie ma czasu, Borysek idzie do fryzjera, zawijamy się, yy, jutro też nie, bo sklepy pozamykane. Także od poniedziałku wrócimy się tam, zakupimy pewnie cały sprzęt i zamykamy ten temat. A dzisiaj zaraz wbijam się na budowę i zapierdzielam. Muszę co najmniej dwa pokoje wyszlifować, żeby cała góra już była skończona i będę schodził na dół. Zobaczymy, co się wydarzy. Taka wrzuta. Nie nagrywałem ze sklepu, bo kompletnie zapomniałem, bo szukaliśmy tego sprzętu, bo miało być wszystko w szkłach, czyli szklany piekarnik, szklana mikrofala nad nim, a tutaj tego nie było.
Sprzedawca mi troszeczkę w błąd wprowadził, też nie ukrywam, no bo mówi, że to jest to samo, ja mu pokazałem, że to nie, że to szkło i tak słabo to wyglądało. No dobra, mniejsza z tym. Działamy, walczymy dalej, nawet kupywanie takich sprzętów widzę nie jest takie proste. Taka wrzuta. Dotarłem na budowę, której już mam dosyć, powyżej uszu. Już nie chce mi się nic robić, ale jestem po prostu zmuszony. Wskakuję yy, robić tą garderobę. Muszę wszystkie te narożniki pościerać, doprowadzić te wszystkie wnęki, pościerać całe sufity i ścianę żyrafą. Za pół godziny Magda do mnie dokończy. Uzbroiłem się, wyposażyłem się w dobre rzeczy. Zaraz wam pokażę. Kupiłem sobie gąbki kwadratowe i od razu was uświadamiam, że na internecie one kosztowały dwa siedemdziesiąt za sztukę, a w sklepie pięć pięćdziesiąt, ale to nie jest to. Dobra, to nie ten karton. Nie wiem, gdzie są to gąbki, idę dalej szukać. <laughs> Jaka wtopa. piętnaście gąbek kupiłem do ścierania tego burdelu całego i nie wiem, gdzie one są. A na internecie widzę, że przesyłka dotarła. Ale wałek. Dobra. Odpalam później kamerę. Jak widzicie, jest w tej chwili weekend. My szorujemy tutaj na budowie. Yy, film jest zawsze z opóźnieniem lekkim. Magda przyniosła mi w końcu odpowiedni karton, który był w domu. Ale zobacz, uszkodzili normalnie gąbkę, zszywacze powbijali i poprzebijali gąbki. Ty, ja za to płacę, nie? Zobacz, jakie pakowanie w tej firmie jest. Co za ludzie w ogóle.
No.
Zero kompetencji wszędzie. Na każdym kroku się spotykam zero kompetencji. Wziął normalnie typek zszywkę metalową tutaj strzela. Zobacz.
No, widziałam tą taką dużą, no.
I przebija to wszystko, nie? Tu parę, zobacz jak to pogniecione jest. Przecież to jest narożnikowa gąbka.
No.
Nie, no ja się, co, ja się z coraz większym debilizmem spotykam. Ja inaczej nie mogę tego nazwać. Ja błędy popełniam, ale non stop te błędy jakieś do mnie przychodzą z zewnątrz, bez kitu. Nie mogę przestać narzekać, kurczę. No jak ja widzę takie partactwo, no to aż nóż w kieszeni mi się otwiera. Bez kitu. No nie rozumiem takich ludzi w ogóle. Każdy ma wywalone na wszystko. Już się spotykam z tym tak często, że szok. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy, szlifujemy to. Trzeba zapieprzać. Jestem padnięty. Magda już też się przebrała, już ziewa.
Ja już się przebrałam, no.
No. I niestety musimy zapieprzać. Dzieciak w domu zostaje sam. Budowa się toczy bardzo długo już. Nie daję z tym sobie rady. Wiecznie narzekam. Powinienem być szczęśliwy. Dom za gotówkę kładę. Audika przed domem. Wszystko za gotówę. Pieniądze jeszcze jakieś są na jakieś ruchy. A tu non stop narzekanie z mojej strony. Nie wiem, ja powinienem... Ja w ogóle żałuję, że zjechałem do Polski. Więcej na pewno bym nie zjechał. A w ogóle chciałem wam pokazać, bo ten YouTube jest tak stworzony, że jeżeli narzekamy na jakieś firmy i pokazujemy prawdę, to obcina wam bardzo mocno zasięgi, żebyście o tym wiedzieli, że tutaj troszeczkę trzeba słodzić na tym YouTubie. U mnie się to nie zdarza, ja, ja nawijam, jeżeli coś jest złego zrobione, to ja o tym nawijam, to żebyście mieli świadomość, jak chcecie sobie zobaczyć jakiś dany odcinek u mnie, bo YouTube mnie nie wyrzuci na górę przez to, że mówię całą prawdę. Także ja wam powiem tak. Ja jeżeli jesteście już na moim kanale, Magda, przytrzymaj. Jeżeli już jesteście na moim kanale i tu są typowo, i tu są, czyli wchodzicie w moją ikonkę, czyli typowo ik- ikonę mnie na YouTubie, poczekajcie, wbiję Emil, Emil koszty budowy, wchodzicie tutaj w ikonkę, wyskakuje mój kanał i wchodzicie tutaj w wideo. I macie tutaj wszystkie filmy. I jak widzicie, takich wyświetleń nigdy nie miałem, to już jest ściągane przez YouTube'a, czyli w trzy godziny jej tysiąc wejść, to jest raczej niemożliwe. YouTube mnie bardzo mocno hamuje, żeby ludzie się nie dowiedzieli prawdy. Obejrzyjcie sobie ten film, zresztą ja tutaj też podlinkuję go na dwóch ostatnich filmach, żebyście widzieli, jak działają polskie ubezpieczalnie w Polsce, jak jesteśmy dymani i tak dalej, i tak dalej. I to nie tylko ja mam taki problem, bo mi wypisaliście i o tym wiecie, także przestrzegajmy ludzi, żeby nie było tylko kolorowych rzeczy, tylko całą prawdę, żebyśmy nawalali. Dobra, my lecimy z tym tematem, szlifujemy, zobaczymy, ile dzisiaj się uda. Jeżeli się uda zrobić tą garderobę i Borysa pomieszczenie, będzie super. Wtedy wchodzimy na dół, później już ratuje farba, kontakty, wszystkie rolety. W końcu trzeba uruchomić rolety na dachu, bo kosztowały dziesięć tysięcy złotych. Kompletnie pieniądze wyrzucone w błoto. Dzisiaj bym ich nie zakładał, także Także też przestrzegam, to była fanaberia, kasę było od groma, na tacce je woziłem, zresztą wszyscy o tym wiecie, było wydawane. No, tyle błędów jest popełnionych, piszecie mi, że dom został przeinwestowany, tak, został na maksa wypchany elektroniką w malutkim domu, dwieście sześćdziesiąt cztery punkty elektryczne wystawione, także to musi swoje kosztować i musi swoje ciągnąć. Będę miał rozliczenie, rozliczenie energii, energii teraz dwudziestego ósmego lutego, to wam pokażę, czy ten prąd mi przepadł, czy ja jeszcze będę musiał parę klocków dopłacić, nie wiadomo jak to się wszystko będzie odbywać. To na tyle tej wrzuty i lecę z robotą. Tu moja żonka sobie jedzie na narożniki, ale ja jeszcze raz musiałem odpalić tę kamerę, bo to nie jest gąbka. Słuchajcie, tu jest przerwana jedna gąbka, tu jest uszkodzona druga gąbka, tu jest uszkodzona trzecia gąbka. To ja kupuję piętnaście gąbek po to, żeby trzy od razu przy samym pakowaniu przez jakiegoś czubasa były uszkodzone. Nie no, normalnie szok, szok. No jak można wsadzić, słuchajcie, od początku do końca zaprzeć i wielkie nity przebić przez karton wielką nitownicą, żeby to wszystko się poprzebijało z dwóch stron. No zero wyobraźni. Nie wiem, ja dalej będę nawiązywał do tej całej polityki, polityki, gdzie tych młodych ludzi niedoświadczonych biorą tylko dlatego, żeby podatków nie płacić, bo tak rząd nas wyruchał, że nie możemy, słuchajcie, starsi ludzie nie mogą znaleźć pracy, bo wszystkie dodatki są dla, dla młodych. Co tu w ogóle się dzieje? To jest jakaś wielka niesprawiedliwość. Wrzucili nam, słuchajcie, imigrację na pełen gwizdek, gdzie teraz naprawdę bezrobocie jest wypieprzone. Cała gospodarka osiada. My niedługo będziemy jak te szczury zaszczut, zaszczute. Szok. To taka wrzuta, bo już normalnie bierze mnie, co tu się dzieje, nie? Na tyle. Wiem, że narzekam, ale nie mogę przestać. Tak jakoś porów... za, za dużo, za dużo lat siedziałem za granicą i po prostu widzę, co tu się odwala, nie? Ja wiem, w jakiś... Wiem, wyjdzie słońce, wejdę do domu, zamieszkam już wygodnie, powieszę fotele bujane, wezmę sobie sziszę czy coś w tym rodzaju i się wyrelaksuję, bo normalnie dostanę w głowę, bez kitu. Nie, do Holandii jadę, normalnie na holiday jadę do, Hola- do Holandii z jakimiś kumplami i wrócę już zrelaksowany normalnie. Nie da się wytrzymać. Wiem, to tylko gąbeczka, ale to chodzi o zasadę. Na tyle.
Mamy zrobione garderobę, posprzątane i będziemy wchodzić do Borysa pokoju. Nie wiem, czy się uda zrobić, bardzo długo czasu to zajęło, naprawdę bardzo długo. Jestem wywalony z butów. Lecimy dalej. Cały dzień minął. Ogień w szopie. No ale co? Dwa pomieszczenia będą dzisiaj zrobione. Czyli dzisiaj oznajmiam, że cały dół jest, cała góra jest zakończona. Później będzie gruntowanie, malowanie i już naprawdę będzie widać efekty. No co, a w następny dzień będziemy już schodzić z kurzem na dół. To są takie etapy, że nic nie widać, ale trzeba przez nie przejść po prostu, centymetr po centymetrze. Zostało mi tylko ten połowę skosu i ten dół i koniec. I zawijamy się. Cały dzień szlifuję, łapy mnie nawalają, ale jestem uśmiechnięty. Nieważne co jest zapchane, ważne, że i lecę do przodu!